Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super! Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado.
Oh no!
Wow, nie wierzę! Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać. O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Mmm, jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz. Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski. Wow, jak tego dużo. Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Hey!
Obawiam się, że to się źle skończy. What? Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem.
Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę. Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex.
Hmm.
Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę. Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję? Mam pomysł. Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej. Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne.
Hmm.
Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne. Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam. Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości.
Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty. Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już. Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało, teraz przyszła kolej na Alexa. Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Mmm, pyszności. Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak. Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję. Ojej, gdzie my jesteśmy? Czeka na was challenge. Jedna z was dostanie czekoladową fontannę. Otrzymają ta, która najlepiej narysuje ją flamastrami. Ale jest jedna bardzo ważna zasada. Trzeba rysować ustami, a nie rękami. Macie jedną minutę. Start! Muszę wygrać, bo jestem tu najfajniejsza. Co? Przegrasz! Ponieważ to ja będę miała najlepszy rysunek.
Bingo!
Ty? Czy fontanna czekoladowa może być niebieska? Nie, to ja wygram. Zwłaszcza, że właśnie wpadłam na bardzo fajny pomysł. Po co wydmuchiwać tusz, skoro można po prostu zdjąć kubkę? Kurczę, dlaczego o tym nie pomyślałam? Muszę spróbować. A! I co? Spróbowałaś? Udało się? Suzy, jak ci nie wstyd, zamiast pomóc przyjaciółce, ty się ze mnie nabijasz. Trzeba dać ci za to nauczkę. Pomoże mi w tym piórko. A? A, I, I co ja mam zrobić? Mój rysunek wygląda okropnie. Albo jeszcze gorzej. Teraz Suzy na pewno przegra. W dodatku się ze mnie śmiejesz? Więc też przegrasz. A masz! To straszne! Co ty robisz? Ty też dostaniesz za swoje. Dziewczyny, czas minął. Zobaczmy, co narysowałyście. Julie, co to za czerwone plamy? Rozlałaś tusz? Chyba na swojej twarzy też. Suzy, dlaczego ty jesteś cała czerwona? Razem jadłyście pomidory, czy co? Takie rysunki nie nadają się na wygraną. Praca Mili też nie jest zbyt dobra, ale przynajmniej nie jest czerwonym bohomazem. Mila, wygrałaś. Hurra! Teraz to wszystko jest moje. No cześć, pyszna czekoladko. My też chcemy czekoladę i ją dostaniemy. To jest takie dobre. Tak się cieszę, że wygrałam. Ej, gdzie jest cała czekolada? Kto odważył się ją wypić? Jak mu nie wstyd? Złodziejki! Tym razem wasza nagroda będzie o wiele bardziej oryginalna. Widzicie tego słodkiego pieska? Nagrodą nie jest on sam, tylko kupa, która po nim została. W tej rundzie znów będziecie rysować ustami, więc postarajcie się. Czas? Start! Chyba nie ma nic łatwiejszego niż narysowanie kupy. Okej, żeby nadać rysunkowi bardziej autentyczny charakter, należy dodać do niego także zapach. I wiem, jak to zrobić. Co to za smród? Coś tu zdechło? A może coś się zepsuło? Niedobrze mi. Ups. Po prostu od dawna nie myłam stóp.
Rysowanie stopami jest trudne, ale rysowanie łokciami jest znacznie lepszym rozwiązaniem. Ups. Dobra, nic się nie stało, mam więcej flamastrów. No szybciej, no. O nie, opóźniam się. Dziewczyny, kończymy. Czas pokazać, co wam wyszło. Proszę. Mila, kupa jest w porządku, ale widziałem lepsze. Na przykład u Suzy. To niesamowite. Super.
Cool.
A kupa Julie nie jest zbyt dobra.
No!
Widać, że chciała przegrać. No to niech tak będzie. To ona dostaje prawdziwą kupę. Co? Ale to przez Suzy zrobiło mi się niedobrze. Nie będę jadła tego paskudztwa. Musisz, takie są zasady. To straszne. Będę udawała, że to tylko czekolada. Czy ona naprawdę spróbowała kupy? Nie, to naprawdę jest czekolada. Dziewczyny, chcecie trochę? Nie, dzięki.
Oh, yeah.
W tej rundzie waszą nagrodą będzie ryba. Aromatyczna i niesmaczna. Będziecie malować sosami. Myślę, że jest to dość zabawne i niezwykłe. Możecie zaczynać. Czas? Start!
Okay.
Nigdy wcześniej nie malowałam sosami. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Jak ich dużo! Będę miała spory wybór. Ale dlaczego wszystkie śmieci rzucasz na mnie? Nie jestem twoim koszem. Dobra, czas działać. To będzie najsmaczniejszy rysunek, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Zacznę od keczupu. Hmm. A ja od sosu serowego. Jest żółty, więc lepiej pasuje do tej brzydkiej ryby. No to zaczynam. Kurczę, jakoś szybko kończy się ten sos. Muszę znaleźć mu zastępstwo.
Oh, yes.
Oh.
Myślę, że wychodzi całkiem nieźle. Podoba mi się. Kurczę, nawet rysunek Suzy jest lepszy od mojego. Muszę się pospieszyć. Wiem! Mam pięć palców, więc mam pięć pędzli, którymi mogę malować w tym samym czasie. Mmm, ten sos pachnie naprawdę pięknie. Myślę, że mogę go trochę spróbować. Jest pyszny. Nie, no to za mało. Chcę zjeść więcej sosu. Mila, czy ty jesz sos? Ale nie mamy tu frytek. No i moje sosy się skończyły. O nie, tylko nie na mój rysunek. No i proszę, wszystko zepsułam. To jest takie dobre. Kurczę, zjadłam wszystkie sosy. Teraz na pewno przegram. Czas minął. Chcę zobaczyć, co tam narysowałyście.
Oh my.
Została mi tylko jedna opcja. Zamienić się rysunkami z Suzy. Czekam.
Oh my.
Julie, co ty zrobiłaś? To nie wygląda jak ryba. Mila, czy możesz mi pokazać, co narysowałaś? Wow, wygląda dobrze. To najlepszy rysunek jak do tej pory.
Ready?
Suzy, wcale się nie postarałaś. W takim razie to ty dostaniesz nagrodę. Mam nadzieję, że lubisz jeść surowe ryby. Ja? Ale to jest oszustwo. <laughs> Ktoś będzie musiał zjeść paskudną rybę. Dlaczego od razu paskudną? Można ją podsmażyć, akurat mam palnik. Ojej, co ty robisz? Ojej, sorry, po prostu nie wiem, jak z niego korzystać.
Oh.
Dobra, skieruję go na rybę. Zobaczcie, jaka pyszna ryba mi wyszła. Wreszcie mogę zjeść porządny obiad. Co za pyszności. Dziewczyny, tym razem czeka na was najsłodsza nagroda, ten puszysty kotek. Będziecie musiały zrobić sobie koci makijaż. Kto zrobi to lepiej, ten zdobędzie tego maluszka. Jak zawsze macie jedną minutę. Zaczynajcie! Sama jestem bardzo podobna do kotka, więc nie muszę dodawać zbyt wielu szczegółów. Suzy, przeceniasz swoje możliwości.
Oh.
Dla wszystkich jest jasne, że to ja wygram. Nosek jest już gotowy. Zostały tylko wąsy.
Okej. Chyba nikt nie mówił, że nie wolno używać lustra. Nie wiem, jak można bez niego wykonać fajny makijaż. To o wiele łatwiejsze. Już prawie skończyłam. Nie macie szans, bo mój makijaż jest najlepszy. Ojej. Mila, patrz, Julie oszukuje. Używa lustra, nie wolno. Myślę, że trzeba dać jej nauczkę. Zgadzam się i wiem dokładnie, jak to zrobić. Ej, co ty robisz? I dlaczego zniszczysz mój makijaż? Teraz na pewno przegram. A tak chciałam mieć tego słodkiego kotka. Mam pomysł, jak pozbyć się jeszcze jednej konkurentki. Suzy, nie dorysowałaś noska. Jeśli chcesz, to ci pomogę. Dobrze, nie mam nic przeciwko. Dobra, zaczynam. No teraz wyglądasz o wiele lepiej. Wyglądasz jak kotek. Dziękuję ci bardzo, zawsze wiedziałam, że jesteśmy przyjaciółkami. No to zdecydujmy, kto otrzyma tego uroczego malucha.
Oh my.
Julie, nie mogę na to patrzeć. Nie będę mógł spać po nocach. Suzy, a ty co zrobiłaś? Nie bawimy się w piratów z Karaibów.
What?
Co? Mila, ty spryciaro. A makijaż Mili, nawiasem mówiąc, wyszedł bardzo ładnie. Więc kotek będzie się z nią przyjaźnić. Hurra! Będę go karmić, kochać i... A, a, a psik! O nie! Mila chyba ma alergię na kociaki. Nie szkodzi, zajmiemy się tobą, słodziaczku. A psik!
Oh my.
Ojej, Mila jest cała czerwona. Chyba musi iść do lekarza. Prawda, nasz nowy przyjacielu? Jaki słodziak.